Witam, dzień dobry, z tej strony Ciastko. Dzisiaj jestem z Naturalem, siemano.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzisiaj zagramy sobie deathmatchik na takiej troszeczkę świątecznej mapie. Jako że są święta, to myślę, że ma taki fajny klimacik, są jakieś kury, są jajka, czyli to co...
To nie są zwykłe jajka, tylko pisanki.
No pisanki, dokładnie. No to co, Natural, zaczynamy?
Zaczynamy.
Gramy 10 minut na same deagle. Natural powiedział, że na deagle ma szansę, to zagramy. I dzisiaj będzie film niestety bez kamerki, bo znowu słońce u mnie świeci tak, że nic nie będzie widać. Dobra, pozabijam sobie jeszcze kurczaki. Dobra, resetuję.
No leci. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał Ciastka.
Oczywiście łapkę i subskrypcję możecie zostawić. Kanał Naturala też jest w opisie. Dobra, lecimy.
Dobra.
Dobra.
Kurde. Przed nagrywką mi szła, teraz zobaczymy.
Możecie napisać w komentarzu jeszcze przed obejrzeniem do końca tego filmu, kto wygra, na kogo stawiacie.
Nie.
Lol.
Jak czaska, jak raszuje. Nie, nie, nie.
Aj, 2 HP miałem, to już myślałeś.
Dobra.
Czekaj, kurwa, mam ten, Glocka mam. Bo mi się ten, jak to się nazywa? Dobra.
Ale dostałem heada.
Dobra, czekaj, nie bij teraz mnie chwilowo, bo muszę digla kupić.
No.
Dobra, już.
Już dobra.
Dobra, gotowy?
A. Jak raszuję tej.
Ready?
Dobra.
Za kurczaki też masz po jednym punkcie jak coś, nie? Boże, w plecy bije, co za frajer typowy.
A wiem. Dobra, teraz już normalnie się rozgrywam.
Jasne, ja ci wierzę. Naturalnie może ze mną wygrać przecież.
Rozgrywam się, rozgrywam się. Na heady, na heady.
Dobra. No heady, no tak, no.
Ała!
<laughs>
Ile jest?
No masz 64 do 60 dla mnie.
Kurde, ale mnie ciśnie.
<laughs>
Możliwe, to jest niemożliwe.
Moja broń może. Nie, żartuję, ja słaby na deagle jestem.
W brzuchu to wiesz.
Co w brzuch? Jak u mnie heady ci trafią. No nie, no zablokowałem się te schody i nie ogarnąłem tego. Nie patrzcie na mój movement w ogóle.
A! Pan nie weszło.
Farta miałeś. Lipa, że tutaj musimy się tak trochę szukać.
Dobrze.
Aj!
Trochę panikę gaming gram, wiesz, jak już jesteś blisko albo tak cię zobaczę od razu.
Ja też. Właśnie też stary. Kurde, kurczaka trafiłeś.
Możliwe.
Chyba.
No a ciebie też. Natural, nie daj się.
Kurde. Nie dam się.
Kto ci zabrał marzenia? No nie, nie wierzę w to.
Weszło na parcie.
1 HP mam.
LOL!
<laughs> Ale oklikany. Jak dziecko.
Ale na fartucha żeś wjechał.
Czemu cię na plecach zrespiło moich? Ajajajajajaj. Wyrównany w miarę meczyk. A i ogólnie, jeżeli chcecie takiego naprawdę zrobić deathmatchika z pompa team, to możecie napisać.
Co? O, 1 na 1.
Znaczy nie, no deathmatcha byśmy na przykład zrobili 7 osób deathmatcha. Wiesz, jakie to by było ten?
No w sumie no, to fakt.
Wiesz, jaka napierdalanka była?
Ale bułę dostałem. Nie jest łatwo.
No nie jest, nie jest. No czemu to nie weszło? Ajajajajaj. Patrz, jak te kurczaki śmiesznie w tym rogu skaczą.
Ja wiem. Bugowane chyba są.
Możliwe. Niepotrzebnie, niepotrzebnie.
Jak kurczaki zabija, żeby wygrać.
Nie no. Jak nie miałem, jak byłeś po drugiej stronie, to zabiłem dwa na szybkiego. Kurwa. Ile ty razy teraz mnie pod rząd zabiłeś? 3, 4?
Chyba ta.
Nie lubię strzelać, jak jestem na schodach, wiesz?
Lubię, jak jesteśmy blisko siebie.
Lubisz, nie?
Nie.
100 w dwóch, świetnie. Pa też kurczaki zabił, żeby być ten.
Haha. Chyba kurczaka.
Dobra.
Aj!
Oczywiście jakbyśmy grali takiego deathmatcha pompa teamowo, to punkty Pewora oczywiście przez 2. Żeby nie było.
Oczywiście, że tak.
Recoila miałem teraz, jak mnie zabiłeś. No nie wierzę, co ty robisz.
Dobrze. Aha! Kurde. No raszuj, raszuj.
Ajajaj. Słabiutko mi idzie coś.
<laughs>
Pies jebany.
Kurde, zapędziłem się. Tam ciastko?
Nie komentuję tego nawet. No czemu ty nie dostajesz nic?
Jak to nie wchodzi? Aj!
No ale ryj teraz siadł.
No, trafiam ci w głowę i dupa.
Ajajajaj. Jedna ramo ja musiałem przeładować. Ajajajaj. Naturalnie, tu dużo masz przewagi nade mną, nie?
No zobacz, co kliknij ten. 5 kili.
5 fragów przewagi chyba. Dobra, widziałem. Mam 2 minuty tylko, musiał cię... Dobra, coraz bliżej.
Dobrze.
Źle.
No na pewno.
Siadło. W klatę, w klatę celuję, nie wierzę w niego.
Dobra. Poddaj się.
Nie poddam się. Jak ty mnie wyczaiłeś tak?
O!
No kurwa, to jest jakieś nie fair, nie?
<laughs> Nie mogę.
Natural one shoty bijesz. Pa jak czekał wcelowany.
Elo? No na pewno.
Kurwa, kiełkujący jestem.
No, to już było śmieszne.
To było żenujące.
No. No na pewno.
Bij w plecy.
Kurde.
Tak już nie wygram, nawet nie mam szans.
Dobra, nadrobiłem cię, ciastko.
No. Jak ty dostajesz 96 w dwóch, no to co to ma być? Nie wiedziałem, że masz 4 HP, ale i tak ci celowałem w głowę. A ty po nogach bijesz.
Dobra. <laughs> Dziękuję. Co powiesz na to, ciastko?
Nic nie powiem. Niestety Natural miał farta. Oczywiście nie jest ode mnie lepszy w żaden sposób.
O.
Po prostu udało mu się. Jego kanał macie w opisie. Jeżeli chcecie więcej deathmatchy, możecie zostawić łapkę w górę. I napisać na przykład, kogo zaprosić, albo po prostu zagramy wszyscy. I widzimy się w kolejnych filmach. Cześć, cześć Natural.
Cześć, cześć.